Zadanie piąte. Na treningu odmierzano za pomocą aplikacji komputerowej 15-minutowe cykle ćwiczeń, które następowały bezpośrednio jeden po drugim. Ola zaczęła ćwiczyć, gdy pierwszy cykl trwał już 2 minuty, a skończyła, gdy do końca trzeciego cyklu zostało jeszcze 7 minut. Ile łącznie minut Ola ćwiczyła na zajęciach? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Czyli tak, wiemy, że zaczęła ćwiczyć, gdy minął już jakiś czas pierwszego cyklu, a skończyła przed upływem trzeciego cyklu. Czyli możemy te cykle pokazać w ten sposób. To będzie nasz pierwszy cykl, tu mamy drugi, tu mamy trzeci i wiemy, że każdy cykl trwał po 15 minut. Tak? Wiemy, że były takie same i każdy następował, jeden następował po drugim. I co się stało? Jeżeli chodzi o ten pierwszy cykl, to Ola zaczęła ćwiczyć, gdy pierwszy cykl trwał już 2 minuty. Czyli tych 2 minut Ola nie ćwiczyła, a więc jeżeli cały cykl trwał 15 minut, ona nie ćwiczyła przez 2 minuty, to znaczy, że ćwiczyła przez minut 13. Teraz patrzymy, co się stało dalej. Skończyła, gdy do końca trzeciego, czyli tego cyklu, zostało jeszcze 7 minut. Czyli do końca zostało 7 minut i tych 7 minut już ona nie ćwiczyła. Czyli ponieważ ten cykl też trwał 15 minut, to znaczy, że ona ćwiczyła 8 minut z 15, tak? Czyli 8 minut ćwiczyła, no a 7 minut sobie odpuściła. No i oczywiście ćwiczyła cały ten cykl drugi, czyli pełne 15 minut. No i teraz pytanie jest, ile łącznie ćwiczyła, czyli musimy do siebie te liczby dodać, czyli mamy 13, dodać 15 i dodać 8, czyli mamy 28 plus 8, czyli 36, tyle minut ćwiczyła Ola, czyli poprawna to odpowiedź A.